Przedstawiamy Państwu pułapkę na myszy, innowacyjny produkt firmy Knes, Tip Trap. Pułapka wykonana jest z jednolitego plastiku odlewu. Bardzo dobre, bardzo dobrze wykonana. Zasada działania pułapki Tip Trap jest bardzo prosta. Otwiera nam tylna część, do której aplikujemy jakąś przynętę w to miejsce. Może to być przynęta w postaci żelu, na przykład prowołk lub masło orzechowe. Coś, co przywabi nam myszę. Zamykamy wieczko. Otwieramy i pułapka jest już nastawiona. Pułapka działa w ten sposób. Tutaj mysz znajduje przynętę, którą wyczuwa z tej strony. W momencie, kiedy myszka sobie wchodzi, jest już w połowie drogi, robi się i chce wejść dalej do przynęty, robi się przeciwwaga, która powoduje, że wieczko się za nią zamyka. Mysz jest w środku, może sobie w tej chwili tylko i wyłącznie chodzić do przodu i do tyłu, ale nie ma możliwości wyjścia. Tutaj ma zamknięte wieczko z przynętą, a tu wejście zamyka się blokując. Także otworzenie nie jest takie proste. Należy podważyć te elementy. Dopiero można myszkę wypuścić. Prosta pułapka, a naprawdę bardzo skuteczna.